Rummikub Twist. Nowe jokery podkręcają tempo gry. Poczuj siłę sześciu nowych jokerów. Więcej możliwości, więcej działania. Obracaj je, mieszaj i układaj w stosy. Nowy design umożliwiający układanie kostek w stosy. Każdy z graczy otrzymuje 14 kostek. Podstawy, które musisz znać. Grupa, te same numery, różne kolory. Seria, ten sam kolor, trzy lub więcej kostek z kolejnymi numerami. Widzisz numer na kostce? To jej wartość. Bądź pierwszy i wyłóż wszystkie swoje kostki. Wejdź do gry, wykładając otwarcie w jednym lub kilku zestawach.
Suma otwarcia musi liczyć przynajmniej 30 punktów.
Można wykorzystać jokery, nie można dokładać się do zestawów już wyłożonych. W swojej kolejce wyłóż nowy zestaw lub dołóż się do zestawów na stole. Lub jeśli nie możesz grać, pobierz kostkę z puli. Ta czynność kończy twoją kolejkę. Pobrane kostki nie mogą wrócić do puli, kostki wyłożone na stół nie mogą wrócić na tabliczkę. A teraz najbardziej ekscytująca część. Manipulacje i strategia twist. Zawsze używaj przynajmniej jednej kostki ze swojej tabliczki, by manipulować wyłożeniami na stole. Każda kostka ze stołu musi być wykorzystana. Weź kostki ze swojej tabliczki, aby dołożyć się do jednego lub kilku zestawów. Dodaj niebieską trójkę do serii i niebieską ósemkę do grupy ósemek. Nowe wyłożenie. Chwyć czwartą kostkę z zestawu na stole, by utworzyć nowy zestaw. Weź niebieską czwórkę z grupy czwórek i dodaj ją do trójki, piątki i szóstki ze swojej tabliczki, aby utworzyć nowy zestaw. Dodawaj i rozbijaj. Dodawaj kostki ze swojej tabliczki do serii i zabieraj, co możesz z tego zestawu, aby utworzyć nowy. Dodaj niebieską jedenastkę do niebieskiej serii, zabierz niebieską ósemkę z serii i ósemki ze swojej tabliczki i utwórz nową grupę ósemek. Rozbicie kombinowane. Weź niebieską kostkę ze swojej tabliczki, żółtą z serii i różową z grupy, aby utworzyć nową grupę jedynek. Zestawy wielokrotne. Rozbijaj zestawy i manipuluj nimi, aby utworzyć nowe zestawy. Jak do wszystkich zestawów, do zestawu z jokerem potrzebne są przynajmniej trzy kostki. Jokerem ze swojej tabliczki możesz grać kiedykolwiek. Jokery na stole czekają na ponowne wykorzystanie. Serie zwykłe, a także serie z jokerami mogą być manipulowane dokładnie w taki sam sposób. Możesz uwolnić jokera kostką ze swojej tabliczki lub manipulując zestawami na stole.
Zaszalej, jeśli chcesz. Jokery Twist sprawiają, że gra postępuje i zmienia się. Podwójny joker zastępuje dwa numery. Aby uwolnić jokera, zastąp go dwiema kostkami ze stołu, ze swojej tabliczki lub z obu tych miejsc. Joker zmiany koloru. Wystaw jokera zmiany koloru, lecz w innym kolorze po każdej stronie. Uwolnij jokera, rozbijając serię. Joker lustrzany. Twórz zestawy lustrzane po jego lewej i prawej stronie. Dodawanie kostek po obu stronach nie musi mieć miejsca w tej samej kolejce. W zestawie kombinowanym można wykorzystać jednego lub więcej jokerów. Gratulacje! Wygrałeś!